Dzień dobry. Ostatnio Iwona zainspirowała nas do zrobienia tradycyjnego polskiego chleba. E, ja dzisiaj też będę robiła chlebki, ale będą to indyjskie chlebki naan, również z drożdży, i pokażę Wam, jak to zrobić. E, zaczniemy sobie od tego, że szklankę, ja używam do odmierzania jednej szklanki, takiej zwykłej, i do tego dodaję i mąkę, i, i mleko, żeby, żeby wszystko było w szklance o tym samym rozmiarze odmierzane. Także podgrzałam sobie jedną szklankę mleka. Wlewam. Do tego dodaję mm, łyżeczkę drożdży instant. Mam takie drożdże w proszku. Myślę, że tradycyjnie w Indiach nie używali drożdży w proszku, ale tak sobie dla ułatwienia skorzystam z takich. Do tego mleka dodaję również łyżeczkę cukru. Mieszam to wszystko i zostawiam to na pięć minut, tak żeby drożdże zaczęły się mnożyć razem z cukrem. W międzyczasie, jak tutaj te drożdże nam będą rosnąć, um, przesieję sobie trzy szklanki mąki do drugiej miski. Do przesianej mąki dodaję jeszcze, e, łyżeczkę cukru oraz łyżeczkę soli. Do tego dwie łyżki oleju albo oliwy, jakiegoś tłuszczu i sto pięćdziesiąt mililitrów jogurtu naturalnego.
Ok. Ja dodałam już sobie wszystkie składniki, ale jeszcze chwilę poczekamy, aż y, zrobią się drożdże, także zaraz wracam. Ok, drożdże nam trochę już tutaj podrosły w tej misce, także y, mleko razem z drożdżami i z cukrem wlewamy również do mąki. I to wszystko teraz y, wymieszamy, najlepiej palcami, ewentualnie w rękawiczkach, chociaż może teraz lepiej nie marnować rękawiczka, rękawiczek, tylko gołymi rękami. Wyrabiamy ciasto, aby było błyszczące. Zaraz pokażę, jak to wygląda. Po wyrobieniu ciasto wygląda w ten sposób. Wyrabiałam je około dziesięciu minut, tak żeby było sprężyste. Jeżeli ciasto wyjdzie za rzadkie albo za gęste, to spokojnie można dosypać więcej mąki albo dolać po prostu wody, tak żeby miało ono taką konsystencję. Teraz zostawiam je pod przykryciem, przykrywam ściereczką na około, trudno powiedzieć ile, tak żeby podwoiło swoją objętość. Teraz my z Klarą obserwujemy, a Adam wyrabia ciasto. Po tym jak ciasto podwoi swoją objętość, przez dwie trzy minuty jeszcze je wyrabiamy. Później formujemy kulki wielkości... Jakiej wielkości? <laughs> O, mniej więcej pokaż. Mniej więcej takie. I wałkujemy je na placuszki o grubości pięciu milimetrów. W międzyczasie nagrzewamy już piekarnik do dwustu pięćdziesięciu stopni. Tak przygotowane placuszki układamy na papierze do pieczenia na blaszce i około dwóch minut z każdej strony pieczemy, tak aby były przyrumienione. Po upieczeniu chlebki wyglądają tak. Troszkę nam urosły od tych drożdży. My zawsze jemy je z takim indyjskim sosem z kurczaka, butter chicken. To jest sos z kurczakiem, z indyjskimi przyprawami, śmietaną i pomidorami, ale można też je zjeść same, albo z masłem, albo z sosem czosnkowym, tak po polsku. Także warto spróbować. Do zobaczenia!